Już kilkakrotnie w moich prezentacjach pokazywałem Wam, w jaki sposób można wykorzystać Inventor Professional do projektowania systemów rurowych. Wbudowane narzędzia pozwalają Wam automatycznie oczywiście tworzyć przebiegi rurowe, natomiast powstaje pytanie, co zrobić, jeżeli chcemy na przykład do naszych systemów istniejących dodać jakieś elementy wyposażenia, które są spoza jak gdyby dostępnej biblioteki. W jaki sposób te elementy zewnętrzne dopasować, czy zrobić z nich tych elementów elementy na tyle inteligentne, żeby były w stanie się skomunikować, czy dopasować do naszej istniejącego systemu. Zobaczcie, mam tutaj taki system uzdatniania wody, który chciałbym wyposażyć w kilka dodatkowych elementów. Załóżmy, że jeden z takich elementów dostaje w postaci na przykład pliku step od zewnętrznego poddostawcy. Jest to model zaworu. No, otwieram ten zawór i chciałbym, żeby ten zawór w jakiś sposób stał się integralną częścią mojego systemu uzdatniania wody. To, co możecie zrobić, to zobaczcie, macie specjalny zestaw narzędzi, który pozwala Wam przekształcić dowolną część w element, który jest zrozumiały przez program jako element, fragment instalacji rurowej. Wyłączam tu funkcję redagowania systemów rurowych, czy komponentów rurowych. No i mówię tak, że ten nasz zawór, który tu mam, będzie tak naprawdę tutaj z naszymi elementami. Jest to rodzaj zaworu, więc musimy wybrać tutaj z listy opcję zaworów. Nie będzie to zawór łączenie gwintowane, będzie to połączenie spawane czołowo. No, wymiar nominalny, załóżmy, że niech to będzie 65. I definiujemy w tym momencie punkty przyłączeniowe. Zobaczcie, definiuję pierwszy punkt przyłączeniowy w tym miejscu. Oś mojego połączenia będzie gdzieś tutaj też zaczepiona. Oczywiście kierunek w tą stronę to będzie pierwsze przyłącze. Podobnie możemy zrobić z drugim przyłączem, z drugiej strony. Klikam dwójkę i mówię tak, to jest właśnie punkt przyłączenia. Oś zaczyna się też w tym punkcie, kierunek osi przyłączenia na zewnątrz musimy zdefiniować tak, żeby można było stwierdzić, że ten element będzie w ten sposób zbudowany. I zobaczcie, program mówi, że część jest przygotowana zredagowana jako element, komponent systemów rurowych. Program proponuje nam tutaj opublikowanie tej części, ale my nie chcemy tej części mieć jakby w bibliotece elementów znormalizowanych, chcemy po prostu wykorzystać. Zobaczcie, wystarczy, że zapiszemy teraz ten nasz model, wrócimy do naszego tutaj systemu rurowego, ja to może wyłączę widoczność perspektywiczną i spróbujemy tutaj zamodelować kolejny fragment jakiegoś połączenia. Załóżmy, że niech to będzie, stworzymy nowy przebieg, czyli wchodzimy w środowiska, przewody rurowe, zakładamy nowy przewód rurowy. Możemy wejść w bibliotekę przewodów rurowych, wybrać sobie odpowiedni standard. Załóżmy, że będziemy korzystać na przykład z tego standardu, wyedytujemy może sobie ten standard. Będziemy chcieli, tu mieliśmy, tak powiedziałem, zaznaczyliśmy średnicę 65 tych naszych rur. Mamy już w tym momencie wykaz ustawiony i to wszystko, zapisujemy zmiany, ewentualnie możemy jakiś kolor ewentualnie sobie ustawić, jeżeli potrzebujemy, jakiś na przykład, nie wiem, niebieski, A może jakiś taki, o, widzę, że trochę za jasny. Wybieramy sobie jakiś na przykład kolor, w którym chcemy, żeby ta nasza złączka, czy ten nasz element był zapisywany. Dobrze, mamy w to, żeby jakim były te elementy tworzone. Dobrze, mamy te elementy już w tym momencie jakby przygotowany przebieg. Kolejny krok, który musimy zrobić, no to wygenerować trasę. Generujemy trasę, no podobnie to już pokazywałem Wam niejednokrotnie, robi się to w bardzo prosty, automatyczny sposób. Zaznaczamy punkt startowy naszego połączenia, na przykład gdzieś w tym miejscu. Od razu rysuje się taka specjalna oś, która pozwala Wam na spozycjonowanie Waszego punktu. Możecie też sobie od razu, tak jak wspomniałem, włączyć sobie na przykład zatrzask punktowy, powiedzieć, że na przykład chcecie dociągnąć do tej ścianki jak gdyby ten Wasz przebieg, ale możecie też na przykład od razu podać wartość, że chcielibyście się oddalić na przykład o 150 jednostek od milimetrów od tego elementu, od tego elementu konstrukcji ramowej. No i powiedzmy, że w tą stronę powiedzmy pociągniemy sobie na 600 mm. Taki prosty przebieg tylko robię, żeby zdefiniować, pokazać Wam, w jaki sposób w tym momencie możemy wykorzystać no, ten nasz dopiero co utworzony element, tak? Czyli w tej chwili zmodyfikujemy naszą trasę, zapełnimy trasę naszym elementem, naszą rurką. Rurę mamy zdefiniowaną. No i teraz zobaczcie, możemy tutaj na tym etapie wstawić nasz element złączny. Zobaczcie, że zdefiniowałem ten element sobie gdzieś, tutaj mamy go zdefiniowanego w przestrzeni, to jest ta nasza złączka i zobaczcie, co się dzieje. W tym momencie, gdy tylko zbliżę ten nasz zawór do naszego elementu, natychmiast program rozpoznaje to, że ten element może być tu zamocowany. Przez to w wygodny sposób, zobaczcie, mogę na przykład wstawić zawór na tą przestrzeń rurową. Program jeszcze pyta nas się o położenie tego naszego elementu. Załóżmy, że przekręcimy go sobie o 90 stopni. No i mamy w tym momencie element wstawiony. Zobaczcie, że natychmiast program podzielił nam istniejącą rurę, tak żeby ten element tutaj mógł zostać wpasowany tak jak należy. Więc jak widzicie, zwykły element, który był wstawiony jest poza biblioteki, tylko tyle, że określiliśmy mu parametry punktów wstawienia, natychmiast stał się elementem takim, który może być wykorzystywany właśnie w przebiegach. Możemy też tak naprawdę, jeżeli mamy taką potrzebę, zdefiniować jakieś własne nowe elementy od podstaw, tak? Chcielibyśmy na przykład zdefiniować sobie taki element przyłącza. Założymy sobie nową część. Załóżmy, że zaczniemy rysować gdzieś, powiedzmy, na tej płaszczyźnie. Narysujemy dwa okręgi. Pierwsza wielkość będzie 89 i 7. Druga część będzie 85 i 7. No właściwie może tutaj chyba bardziej będzie lepszy przebieg. 88,9, jeśli dobrze pamiętam. Taki będzie chyba odpowiedni przebieg. Dobrze, mamy te elementy, dwa okręgi zdefiniowane. No teraz je pogrubimy sobie troszeczkę. To jest nasz fragment rury, tego naszego przyłącza. Na przykład na 60 mm zdefiniujemy. No i teraz zdefiniujemy sobie jeszcze jedną płaszczyznę szkicowania. Włączę przekrój F7 klawiszem. Wrysujemy sobie kolejne 88,9, jeśli dobrze pamiętam, tak zdefiniowaliśmy. I teraz dokonamy operacji wycięcia przez wyciągnięcie. Wyciągnięcie robimy wycięciem naszego elementu, tylko że symetrycznie. No i przez całą objętość naszej bryły, co da nam, powiedzmy, taki oto kształt elementu. Kolejny krok, który musimy zdefiniować, no musimy teraz jeszcze zdefiniować jeszcze jedną płaszczyznę szkicowania. Zaczniemy może tu od tej płaszczyzny. Zdefiniujemy sobie płaszczyznę jako odsunięcie na 88,9 dzielone przez 2. No i tu zaczepimy sobie punkt przyłącza naszego. Więc zdefiniujemy sobie punkt konstrukcyjny na tej płaszczyźnie i przez zdefiniowanie istniejącej osi w tym miejscu mam punkt zdefiniowany. To już nie będzie mi chyba potrzebne. No i w tym momencie zdefiniuję jeszcze może jeden szkic. Szkic, który będzie szkicem wycinającym nam otwór w rurze, do której będziemy się przyłączać, tak? I on to miał 88 i 85,7. 85 i 7. No dobrze, mamy takie elementy zdefiniowane. Kończymy szkic. No i kolejny krok, to musimy w tym momencie przez zarządzanie znowuż przystąpić do edycji elementu rurowego. Tym razem będziemy mieli tutaj elementy spawane, z tym, że tu będziemy mieli, zdefiniujemy sobie to też jako, o, może element spawany. Jaki rozmiar nominalny będzie? Załóżmy, że niech to będzie rozmiar M80, harmonogram 2. No i definiujemy sobie pierwszy punkt przyłącza. To będziemy mieli przyłącze w tym miejscu i oś będzie też zdefiniowana od tego punktu. To jest pierwszy punkt. Drugi punkt będzie no, też spawane.
I rozmiar minimalny będzie M80 i maksymalny rozmiar też M80 i punkt zestawienia będzie przyłączenia tu. Za to oś, no, ponieważ to jest wycięcie, zrobimy sobie jako oś w tym miejscu, tak? Czyli tą poziomą, która będzie w tym momencie no, osią tego drugiego rury, do której będziemy przyłączać ten nasz element. Jeszcze musimy zdefiniować profil, który będzie nam wycinał otwór, tak? Czyli to będzie ten profil, który narysowaliśmy przed chwileczką. I mamy w tym momencie, zobaczcie, element się został zredagowany poprawnie. Zapiszemy go sobie na przykład jako aha, na przykład 80 na 80 sobie taki damy nazwę. I już mamy w tym momencie element zdefiniowany. No i teraz zobaczcie, znowuż wracając do naszego przebiegu, zdefiniujemy sobie jeszcze jeden jakiś przebieg pomocniczy. No może gdzieś tutaj zdefiniujemy. Zdefiniujemy sobie, powiedzmy, nowy przebieg rurowy. Wejdziemy w ustawienia parametrów, skopiujemy istniejący na przykład istniejącą definicję, wejdziemy w jej edycję, no i zmienimy jej parametry, tak? Tu mamy 80, więc definiujemy 80 i tutaj mamy 85,7, z tego co pamiętam, mieliśmy tę wewnętrzną średnicę, więc zdefiniujemy sobie też jasno-beżowa, niech będzie jasno-beżowa, zapisujemy zmiany i aktywujemy ten nasz element, ten nasz przebieg rurowy, ten styl przebiegu rurowego. Mając ten przebieg zaktywowany, no zobaczcie, teraz kolejny krok, zakładamy nową trasę i jeszcze raz wrysujemy sobie jakiś fragment trasy, załóżmy zaczniemy stąd, na przykład pójdziemy do góry na 500 i w prawo też pójdziemy może na 500, w lewo na 500 też pójdziemy. Mamy taki oto przebieg zdefiniowany, kończymy trasę i wypełniamy trasę elementami. No i teraz chcielibyśmy tutaj przyłącze zrobić takie do naszego istniejącego przebiegu rurowego. Zobaczcie, wstawiam kolejny element złączny, ten nasz AH80 i zobaczcie znów, w tym momencie, gdy tylko zbliżam się do rury, zobaczcie, natychmiast się przyklejają te elementy, dzięki temu, że mieliśmy zdefiniowane właśnie te punkty przyłączeniowe. I załóżmy, że nasze przyłącze będzie w tym miejscu zdefiniowane. Przekręcimy sobie o 90 stopni. Zatwierdzamy, wychodzimy i zobaczcie, mamy już tutaj w tym momencie odpowiednie to już nie tylko przyłącze zrobione, ale też otwory wycięte w rurze, więc jesteśmy w stanie no, poprawnie móc pracować, kontynuować dalej pracę, przyłączając kolejne elementy tutaj do naszego systemu rurowego i rozbudowując go. Jak widzicie, jest to dosyć proste, czyli wykorzystanie tych elementów spoza jak gdyby biblioteki dostarczonej z Inventorem jest możliwe. Możecie te elementy szybko zredagować, nie musicie ich nawet publikować w bibliotece elementów znormalizowanych, one sobie od razu będą zrozumiałe przez system rurowy właśnie Inventora. No i będziecie mogli szybko dołączać kolejne elementy waszego wyposażenia. Mam nadzieję, że udało mi się Wam pokazać ciekawe rzeczy, będziecie mogli wykorzystać w swoich przebiegach rurowych. No i zapraszam na kolejną prezentację.